Siema, siema, z tej strony Angela, witajcie w kolejnym odcinku z G T A Online. Dzisiaj mamy nowy tydzień w G T A, dlatego zaraz wam powiem, jakie są nowe zniżki i premie, ale zaczynam tak jak zwykle od autka na podium. No i jak widzicie, stoi tutaj Cheetah Classic, można je kupić w Legendary za osiemset sześćdziesiąt pięć tysięcy, ale w tym tygodniu możecie je mieć za darmo, losując w kole fortuny. E, mamy nową próbę czasową, jest to Calafia Way i oczywiście zachęcam do obejrzenia mojego filmiku, link w opisie i w prawym górnym rogu oraz nowa próba, e, R C Bandito, Park Mały Seul. No i lecimy już do zniżek. Legendary, tu jest tylko jedna zniżka w tym tygodniu, niestety. I to niezbyt ciekawa też. E, trójkołowy pojazd Strider. Mm, tani jak barszcz w tym tygodniu, ale niezbyt przydatny. E, to jest jedyna zniżka, dlatego lecimy już stąd. E, wejdźmy sobie do Warstock. Tu mamy na szczęście więcej zniżek i to bardziej przydatnych. Po pierwsze kosatka. W tym tygodniu milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy. E, poza tym wyremontować też możemy ją sobie ze zniżeczką. Ja wam tylko pokażę na kolorze i na fladze, no bo resztę już mam i nie mogę wam tu pokazać, że jest ta zniżeczka. E, dalej, dalej mamy centrum, a, centrum operacyjne i ono też jest na zniżce w tym tygodniu. Mamy zniżkę na sam zakup, e, tego mobilnego centrum operacyjnego i w tym tygodniu będzie kosztować siedemset trzydzieści pięć tysięcy. A lećmy dalej. Mamy nowy pojazd dodany do gry. Jest to Vetir, e, część The Cayo Perico Heist. Dość sporo sobie tu kosztuje. Myślę, że każdy je bardzo dobrze kojarzy właśnie z napadów na Cayo Perico. Tam to autko się pojawia. Wygląda w taki sposób i jest dziesięcioosobowe. Może się przydać. Dobra, lećmy dalej. Mamy tu zniżeczkę na Ardent. Na Ardenta mamy zniżeczkę. To nie jest ten pojazd, który lata, ani ten, co pływa. Ten tylko jeździ. <laughs> On tylko jeździ i ma z przodu dwa działka. Nie ma żadnych rakiet, nie skacze, nic z tych rzeczy. Jedynie ma działka z przodu. Lecimy dalej. I tutaj mamy Cargo Boba jednego i Cargo Boba drugiego. E, czym one się różnią? Po pierwsze ceną. Jet sam jest droższy, a po drugie ma dłuższą linkę z tym hakiem. E, no i to tak naprawdę jest jedyna różnica <laughs> między tymi, e, Cargo Bobami.
No i co? To jest wszystko, jeśli chodzi o zniżki. Tak trochę słabo, nie? Ale tyle tego jest. Poza tym dostaniecie, odblokujecie sobie sweter Santo Capra, jeśli ukończycie finał napadu na Cayo Perico. Nie wiem, jak wygląda ten sweter, ale na pewno się niedługo dowiemy. No i teraz przejdźmy w końcu do tych premii, nie? Premii nie ma za dużo, są tylko dwie, ale jest jedna potrójna. Potrójna premia w tym tygodniu jest na misję z mobilnego centrum operacyjnego, który w tym tygodniu jest na e, zniżce. A podwójna premia jest na trybie adwersarza, trybie Diamond. Tych trybów tam jest chyba osiem, no i każdy z nich jest podwójnie premiowany w tym tygodniu. No i te premie na tym się kończą. Dobra, no to dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!